Cześć kochani, witam Was po raz kolejny. Nazywam się Konstancja Żuk, ale większość z Was zapewne kojarzy mnie jako Żuk Tattooing. Zajmuję się kolorowym tatuażem neotradycyjnym, ale oprócz tego prowadzę na moim fanpage'u serię poradników na temat tatuażu. Postanowiłam moją internetową serię poradników rozszerzyć i stworzyć książkę. Papierową wersję kompendium wiedzy, które będziecie mogli postawić sobie na półce, przeczytać w studiu tatuażu i znaleźć odpowiedzi na wszystkie pytania dotyczące tatuażu dla osób, które dopiero zaczynają się tatuować lub już troszkę siedzą w temacie, ale jeszcze mają jakieś pytania i potrzebują rozwiania wątpliwości. W dzisiejszym filmiku omówimy sobie temat kolorowych tatuaży. Dlaczego chciałabym porozmawiać o kolorowych tatuażach? W studiu, w którym pracuję na co dzień, jest to Friends Project Creative Tattoo Shop w Bielsku Białej. Pracujemy w 4 osoby. Ja akurat dzielę stanowisko z Olą Kołtowską, ona pracuje w czerni. Bardzo często pytam jej klientów, dlaczego czerni, dlaczego nie kolor? I słyszę odpowiedź na pytanie, ponieważ kolory blakną. I kochani, <clears throat> to nie do końca tak jest. Dlatego w tym filmiku chciałabym Wam opowiedzieć, jak sprawić, żeby kolorowy tatuaż był piękny przez długi, długi, długi czas. To jest mit, że kolorowe tatuaże blakną, że będą wyglądać z czasem źle, że nie będzie wiadomo, co tam w ogóle jest. Oczywiście, każdy tatuaż jest pod skórą. Każdy tatuaż pod skórą pracuje i zmienia się wraz z naszym ciałem przez lata. Natomiast dobrze wykonany kolor będzie długo intensywny i świetlisty pod warunkiem, że z natury macie jasną karnację. Karnacja klienta to jest niesamowicie ważny czynnik, który wpływa na to, jak kolor się zagoi. To jest podobnie jak z malowaniem na kartce. Jeśli malujemy akwarelą po białej kartce, kolory będą intensywne i nasycone. Jeśli na przykład będziemy chcieli dać pudrowy róż na brązową kartkę, wówczas ten efekt może nie być taki dobry. Jeśli macie wyjściowo bardzo jasną karnację, unikacie słońca, nie opalacie się za bardzo, a tatuaż jest wykonany dobrze, będziecie mieli piękne i świetliste kolory przez długi, długi czas. Generalnie problem moim zdaniem jest taki, że na ulicach bardzo często widujemy źle wykonane tatuaże. Gdyby wszyscy tatuowali się świetnie, wtedy moglibyśmy obserwować, że rzeczywiście ten kolor pozostaje taki, jaki powinien być. Ale ponieważ głównie jesteśmy świadkami źle wykonanych tatuaży, mamy w głowie jakąś taką dramatyczną wizję tego koloru, który tak naprawdę przypomina nie wiadomo co. Miejcie świadomość, że jeśli wybierzecie dobrze tatuatora, jeśli zastanowicie się nad tym, jeśli wasz wybór nie będzie pokierowany tak naprawdę ceną, a jakością wykonania, będziecie mieli świetny kolorowy tatuaż. I tym kolorom Wy również możecie pomóc, ze względu na to, że, moi drodzy, wykonanie to jest 50% sukcesu. To, jak zadbacie o tatuaż w trakcie gojenia, to jest już kompletnie inna sprawa. Jeśli się będziecie stosować do tego, co Wasz tatuator zalecił, jeśli po zagojeniu będziecie dbać o kondycję swojej skóry, będziecie ją nawilżać od zewnątrz, ale także od wewnątrz, czyli stosować fajne kosmetyki do skóry, na przykład polecam Loveink, masełka Loveink są świetne, Będziecie się nawadniać, będziecie mieć dietę bogatą w witaminy C i E, które naprawdę sprzyjają kondycji skóry, Wasze kolorowe tatuaże będą prezentować się świetnie. Pamiętajcie, że kluczowa sprawa jest taka, iż kolorowe tatuaże bardzo nie lubią słońca. W związku z tym wakacje z tatuażem to również wakacje z filtrem 50. Ale o wakacjach z tatuażem znajdziecie więcej informacji w mojej książce. W związku z tym zapraszam Was serdecznie do wsparcia mojego projektu. Wydanie papierowej książki to są koszty. W związku z tym potrzebuję Waszej pomocy w formie crowdfundingu. Wszystkie pieniądze zebrane na crowdfundingu zostaną zainwestowane właśnie w to, żeby wydać tę książkę, abyście mogli zgłębić wiedzę na temat tatuażu i tatuować się dobrze i odpowiedzialnie. W opisie do tego filmu znajdziecie link do strony, na której będziecie mogli wesprzeć moje działania. Dla wszystkich osób wspierających przewiduję fajne fanty. Zapraszam Was bardzo serdecznie, kochani, i widzimy się w kolejnym filmiku.